W dzisiejszym odcinku The Geek Show panowie mówią takie bzdury, że nie jestem w stanie zapowiedzieć.
Dobra, słuchajcie, e, musimy szybko robić ten temat, ponieważ niesamowita ilość dresów kręci się tutaj naokoło nas i mimo, że jesteśmy w miarę w centrum miasta, to dokładnie.
I dzieci.
I dzieci to już jest w ogóle...
A tam jest policja, ale prawdopodobnie ci dresi mogą nam wklepać, a policja nie zwróci uwagi. Albo przyjdzie i zgarnie Sewiego za kręcenie nielegalnego wideo tutaj w środku parku.
Dokładnie, bo my już dzwoniliśmy tutaj, bo takie dzieci piły coś z butelki i my pomyśleliśmy, że to jest wino.
I paliły.
Ale pan policjant zaczął strasznie nas wypytywać o nasze dane i skąd jesteśmy, i skąd dzwonimy w ogóle i te dzieci sobie poszły i my tylko się legitymowaliśmy. W każdym razie witamy w trzydziestym siódmym odcinku The Geek Show. Ja się nazywam Paweł Nowak, to jest Paweł Opydo. A także Ewelina, która powinna przedstawiać się, wydaje mi się, sama. Niech Ewelina przedstawi się sama, proszę bardzo.
Nie przejmujcie się, mamy małą przerwę, bo pies szczeka. A ładnie się ubrałam.
Nie powiemy, że to jest Ewelina. I Piotr Seweryn. Sewi.
Tak, i Piotr Seweryn.
Ostatnio kilka osób, nie wiem czy widziałeś w komentarzach, pytało, kim jest Sewi. Jak, jak nie wiem, jak to możliwe, że
Ale także kilka osób zauważyło nasz fortel, czyli że Sewi jest taką mityczną postacią, która, wiesz, w tysiąc trzysta trzydziestym, kiedy szedł z barki w końcu na stały ląd, dołączył do naszego grona obywateli polskich i od tego czasu edukuje oraz nawraca pogan oraz inne narodowości w Polsce.
bawi, doradza, cieszy. W tym odcinku nie będzie żadnych dowcipów o papieżach, katastrofach lotniczych, Bin Ladenie, terrorystach martwych, ani o was, ani o webshake'ach nie będzie dowcipów, o Sewim nie będzie, o ludziach z Gapster kropka p l nie będzie dowcipów, o Royal Wedding nie będzie dowcipów,
Bin Ladenie, o was, o gapsterach też nie będzie.
O Dominiku Szarku.
o Dominiku Szarku i jego związku z Kamilem Janikiem. Um...
Który by the way poprosił, ostatnio widziałem wniosek o urlop zdrowotny.
<laughs> Dowcipy się nasuwają same po prostu. Mój news jest taki, że yy, Osama Bin Laden nie żyje, jak pewnie wiecie. I oczywiście zostało to wykorzystane do tego, żeby na Facebooku pojawiło się dużo różnych ciekawych rzeczy.
Jak przewidzieliśmy.
Nie wiem, czy zau...
Skamu.
Tak, bo to jest tak, Facebook dodaje kolejne funkcje, ale to wszystko na Facebooku działa bardzo często na przykład na JavaScriptie i tego typu różnych dziwnych, śmiesznych językach oprogramowania nowoczesnych.
Widziałem, tak.
JavaScript to jest taki, to jest taki język oprogramowania, który wyszedł w tym roku, w styczniu mniej więcej, to pojawił się w internecie, bo wcześniej wszystko się robiło na tabelki i ramki, to były najnowocześniejsze elementy w internecie.
JavaScript nie jest śmieszny. I Flash.
No i teraz pojawił się również JavaScript. I problem polega na tym, że JavaScript łatwiej niż inne rzeczy
Jest podatny na...
jest bardziej podatny na różne działania takie
Jak to się nazywa?
Nieuczciwe.
E, e, na ejecting bad, no, no, no nie bardzo.
Nazwijmy je nieuczciwe. Okej, nazwijmy je nieuczciwe. Na wstawianie fragmentów kodu w różnych miejscach, które potem powoduje, że ten kod, który miał powiedzieć A, mówi B.
Tak, i na, powiedzmy okej, już wam mówimy, o co chodzi. Powiedzmy tak, jest coś takiego na Facebooku jak like, czyli klikasz coś i to jest lubiane przez
I zostało zimno. Kojarzycie lajka? <laughs> No, sorry.
Lajkować, no.
Bitches.
Bitches lajkować. Yy, I teraz tak. Jest sposób, żeby wymusić na przeglądarce użytkownika wykonanie takiego skryptu, żeby on bez własnej wiedzy i bez klikania przycisku zalajkował jakiś, jakąś rzecz, jakiś materiał.
Okej.
I stąd na przykład pojawiają się różne serwisy, które powiedzmy udają filmik na YouTubie i ty klikasz ten filmik, bo chcesz go obejrzeć, nic się nie dzieje, a tak naprawdę zalajkowałeś jakieś tam stronę i inni widzą, że ty wrzuciłeś ten filmik i tak dalej.
I tak naprawdę lajkowałeś, tak. Dobra, dobra.
Teraz jest masa, masa filmików z Bin Ladenem pod tytułem zobacz, ktoś ci wrzuca na tablicę linka, zobacz to wideo koniecznie i tam jest y, filmik z zastrze- zastrzelonym Bin Ladenem, nie, jak go zabijają, coś tam, coś tam, no i oczywiście wiesz, ja mówię o tym temacie tylko dlatego, że w momencie jak przygotowałem się do odcinka, to trwało około piętnastu sekund, dostałem cztery takie linki na moją tablicę na Facebooku i dodałem wszystkie do spamu, więc jeżeli zrobię coś takiego, to ten.
Tak. Przerazi cię. A oraz wszystkie te osoby.
Wszystkie osoby też, to, to jest, to jest wiadomo.
No.
Pytanie od Marcina. Próbowałem oglądać na jakiejś stronie teledyski, ale przeglądarka poprosiła mnie o zainstalowanie Microsoft Silverlight. Czy jest to bezpieczne? Co to jest? Silverlight to technologia podobna do Flasha, z taką różnicą, że jest stworzona przez Microsoft. Niektóre strony posiadają jakieś komponenty zrobione w Silverlight, jak wspomniane w pytaniu wideo. Możesz zainstalować bez przeszkód, plugin jest bezpieczny i na pewno przyda się jeszcze nie raz.
E, więc generalnie teraz Sewi będzie kręcił kamerą, więc my możemy się przestać produkować.
Ale wiesz, co jest najciekawsze? Teraz a propos Facebooka fajna rzecz jest, że Facebook teraz w Polsce wprowadził ten, te pytania, questions, tak.
Ankiety, tak, questions, no.
Tylko problem polega na tym, że oczywiście ludzie, to jest tak, Facebook po raz kolejny uwierzył w ludzi zupełnie bez sensu. Wcześniej uwierzył w ludzi bez sensu w momencie, w którym... Czemu tak obniżasz tą kamerę? Jeez.
Sewiemu zjechało. <laughs>
Facebook wcześniej uwierzył w ludzi w momencie, w którym zrobił coś takiego jak grupy prywatne, do których możesz kogoś zaprosić i to nie wymaga od niego potwierdzenia.
Tak.
No i liczył, że ludzie będą mądrzy i założą grupę na przykład dla swojego roku na uczelni i będą, albo na, dla grupy kumpli, którzy chcą coś, nie wiem, ustalić i tak to będzie działać.
Na przykład nagrywają The Geek Show, na przykład takiej grupy dwuosobowej.
Na przykład nagrywają The Geek Show. Tak, coś w tym rodzaju. Tylko że to, to tak uwierzyli w inteligencję ludzką,
Webtalksa.
Okej.
okazało się, że ludzie nie są aż tak mądrzy, no i że yy, dodają tam na przykład, wiesz, lubię Dodę i dodają wszystkich swoich znajomych bez potwierdzenia, nie? Potem ci ludzie się od, yy, odlajkowują z tamtego.
Musisz się generalnie odlajkowywać, zamiast odlajkowywać.
Tak.
Czyli jest przycisk nie lubię.
Yy, jest przycisk nie lubię, coś w tym rodzaju.
<laughs>
I teraz to samo działa, działa w tych questions, bo to powinno być tak, teoretycznie, że to jest jakby element postu. Wrzucasz sobie post pod tytułem, słuchajcie, nie wiem, czy, czy iść do kina na ten film, czy na tamten, podpowiedzcie mi coś i dodajesz do tego ankietę.
Tak.
Tylko że ludzie zaczęli to wykorzystać w durny sposób pod tytułem y, filmy, które obejrzałem, albo na przykład mm, y, zaznacz, zaznacz jakie dziewczyny przeleciałeś.
Czy widziałeś mój najnowszy wpis na blogu?
Brunetka, blondynka, ruda, tak, siwa, tak, ale tylko jedną.
Ale możesz tylko jedną pozycję zaznaczyć, bo jak... <laughs>
Ale najgorsze jest to, że dodatkowo domyślnie jest oznaczona opcja, że inni mo- ludzie mogą dodawać swoje odpowiedzi. Więc potem, więc robi się tak, no i y, które z tych dziesięciu filmów lubisz, nie?
Aha, i się robi burdel.
I potem masz pięć tysięcy odpowiedzi, bo ludzie dodają swoje dodatkowo, nie?
<laughs> Dobra.
Y, I spam jest naprawdę straszny, więc jeżeli to oglądacie, to nie dodawajcie głupich ankiet na Facebooku.
Ale to ja widziałem, ale to jeśli chodzi o tego, o, o Bin Ladena, to ja widziałem też takie, że wchodzę na stronę w ramach Facebooka i tam jest napisane, a teraz skopiuj ten kod i podmień, wklej go za Facebookiem, daj enter.
Tak, tak. I ludzie to robią, to jest najciekawsze, że ludzie, ludzie to robią.
I on to wywołuje, że ty wszystkim znajomym to rozsyłasz. Tak.
Ludzie to takiego robią. Yy, a ja też widziałem tak po fa- fajnych fanpage, ja widziałem fanpage, żeby Bin Ladena pochować na Wawelu.
Jeżeli... To jest end of segment. <laughs>
Teraz robimy tą minę, tak? To jest ten moment?
W ogóle musimy zacząć nagrywać szybciej, ponieważ tu się kręci niebotyczna ilość dresów jak na centrum miasta. A podsumowaliśmy, że nasz sprzęt jest wart więcej niż nasze usługi seksualne przez trzy lata. Ponieważ fotografia jest nam bliskim tematem jak zawsze, ponieważ nienawidzimy fotografów.
Tak. Ja mam aparat, który ma dwadzieścia trzy megapiksele i to jest najlepszy aparat na świecie. Robię nim czasem landschafty i sobie zdjęcia w toalecie w, w lustrze i wrzucam na, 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 <laughs> tak, wrzucam na naszą klasę, bo mam moją, moją klatę, tak?
W lustrze, w majtach. <laughs> I pod biciu czajnika masz aparat. W każdym razie jest taka firma, która produkuje aparaty, która nazywa się Big Nikon. I tą firmę, ten, tą, tę, tęże firmę niektórzy nie przepadają, a niektórzy bardzo lubią.
Piknikon? To jest mój temat, jakbyście nie wiedzieli. Hm.
Aha, no i właśnie, i, i znaleziono Nikona. I to jest teraz moment, w którym zaczynasz mówić. O słońce.
Tak, znaleziono Nikona na aukcji, to znaczy na aukcji został wystawiony model Nikon jeden yy, o numerze seryjnym trzy.
Okej.
Z tym, że numer jeden i dwa już jakby są, nie istnieją, to znaczy zostały wysłane w sondzie, w sondzie marsjańskiej w kosmos, żeby do kosmitów trafiła um, jakby najlepsze, na, próbka najlepszego rękodzieła ludzkiego, ludzkiej cywilizacji.
Czyli jest to pierwszy. Próbka. Mm, jasne.
Um, no i w związku z czym
Trafiło koło, papirus i Nikon.
Tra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 . Już. <laughs> Ej, teraz myślę o tym psie.
tak, w związku z tym, to się to wytnij to. W związku z tym, w związku z tym mm, jest aukcja, na której został wystawiony Nikon z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego, Nikon jeden, numer trzy.
Tam przycinaj trochę. Jest aukcja. Jesus.
Yy, cena wywoławcza siedemdziesiąt tysięcy euro, siedemdziesiąt trzy tysięcy euro cena wywoławcza, sto pięćdziesiąt tysięcy euro cena przewidywana końcowa.
Czyli trzynaście.
Dałbyś?
Jest to, jest to dosyć duża cena, muszę przyznać, jak za...
O!
No więc e, tak, to jest Golf dwa.
Stary golfik.
<laughs> Tylko w Polsce Golf dwa może robić tyle hałasu, co Ferrari działając na czterech cylindrach.
To są ci panowie w bluzach z kapturem, którzy przed chwilą nas mijali. Pytali Sewiego, czy ma jakiś problem, Sewi powiedział pięć złotych, skopał ich i tam leżą teraz. Więc nie podchodźcie do nas, jak nagrywamy.
I to byli oni, jechali tym Golfem dwa. W ogóle Golf dwa to jest w ogóle temat na osobny ten.
Oni jechali tym Golfem dwa, zanim Sewi ich skopał i potem cofnęli się do przodu w czasie, powrót do przyszłości, żeby uciec.
Czekaj, czekaj, bo Sewi... Tak, cofnęli się tym Golfem do przyszłości.
<laughs> Tak, bo to ten taki golf jak w powrocie do przyszłości, tak się, wiesz, rozpędzał.
To tak... Taką anteną. On tu się rozpędzał, teraz i zniknął. Chciałeś gościa...
Tak, zostały takie, wiesz, dwie linie ogniste, ogniste ślady, dwa.
Od, z oleju, bo w golfach tylko może olej cieknąć.
Dobra, dalej ten temat.
A, pięknie. O, Sewi poszedł.
Ej, Sewi robi salto, czekajcie. Ej, ej. A, ej, czekajcie, bo, bo... Będzie pro.
Ale jest tak, że słuchajcie, ponieważ tutaj Paweł powiedział o Nikonie, o Nikonie jeden, a tak naprawdę trzy.
O Nikonie, to się czyta Nikon tak naprawdę.
Nikon, dokładnie. E, opowiedział za ile? siedemdziesiąt, a jest licytacja, zaczyna się od stu, mniej więcej sto pięćdziesiąt tysięcy euro jest mniej więcej cena, którą dokładnie się sprzeda.
Przewidywana
Więc także została e, wystawiona na aukcję jajca zero, czyli Leica zero.
jajca.
E, I ona jest z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego i jest to dosyć zacne, muszę przyznać się, stworzenie, jak zważywszy na to, że fotografia była wynaleziona raptem trzy lata wcześniej. I możecie sobie to potwierdzić, że to jest prawda, bo nie wiem. E, w każdym razie tą, tęże Leikę wystawiono na aukcji za dwieście tysięcy eurosów.
Startowa cena. I końcowa cena to jest czterysta pięćdziesiąt tysięcy euro.
Tak. Że generalnie, że ja powiem tak, na przykład ja ostatnio na blogu linkowałem
Tyle dostajemy my razem za odcinek, yy, yy, jak się nazywa ten program?
i to The Geek Show.
The Geek Show.
I to jest mniej więcej jakby punkt odniesienia dla was, ile kosztuje ta lejka tak naprawdę. Ja, ja mam to w kontrakcie wpisane, nie widziałem jeszcze tych pieniędzy. W każdym razie yy, ja ostatnio linkowałem na blogu, yy, był do sprzedania twentieth Anniversary Macintosh. Widziałeś? Na, na aukcji jest.
Mm, nie czytam twojego bloga.
Jest na aukcji i widziałem chyba za, za osiem stówek chyba był do kupienia.
Ty masz bloga?
W każdym razie
Paweł ma bloga player kropka p l, to jest ten adres. Kliknijcie sobie, dobry blog, polecam.
to jest prawda, Paweł ma bloga o nazwie player kropka p l.
A drugi Paweł też ma bloga, spidersweb kropka p l.
Tylko piszcie przez E.
To jest, tam musicie sobie wpisać, l... nieważne, <laughs> dobra, zmieniam.
I tak tego nikt, nikt nie ogląda, powiedzmy sobie szczerze. Paweł tutaj mówił o Nikonie, jest jeszcze Leica z tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, którą wystawiono za dwieście tysięcy euro, a została sprzedana za czterysta trzydzieści tysięcy euro.
Ale mówisz to drugi raz już, to jest to chyba nie, nie tak.
Ja muszę, bo to poprzedni raz był strasznie bez składu. Ja bym chciał przejść do mojego następnego tematu, który to jest Bing Bing albo slash slash, nie wiadomo w każdym razie, ale po, ja bym chciał to nazwać Bang Bang. E, I to jest y, taki y, China's, China's Facebook.
Była taka piosenka.
Wiem, ktoś do mnie dzwoni. Kurde, kurde,
Kto to do mnie ktoś dzwoni?
kurde.
Halo? Halo?
No nie, es em es-ka dostałem ze stanem konta, to jest zawsze dobra wiadomość o dziewiętnastej.
Tak, dzień dobry. Mm, ale w parku? Nie nagrywamy. Nie ma nas tu.
To jest odbicie słońca w szybie.
Może jak to nie, to tam jest zachód przecież.
No prawda, tam jest wschód.
Jak? No przecież zachód, tam...
Tam jest słońce.
Zachód, Ameryka.
A, rozumiem, dziki zachód.
Szyby na słońcu, światła na ten coś tam.
Ja ci kurna dam zachód.
Sewi coś robi. Boję się, <laughs> co jest na tym monitorze. Jesus, ale fatalny odcinek, ale fatalny odcinek. <laughs>
Lajkować.
O, czekaj, czekaj, no powiedz. No i to był temat fotograficzny, jak wiemy, fotografię lubimy wszyscy i na przykład Sewi kręci lustrzanką, prawda? Nie dzisiaj akurat, ale z reguły kręci lustrzanką. W każdym razie w ogóle chcielibyśmy Wam serdecznie podziękować za to, że zgłosiło się te parę osób i tutaj uczestniczą w nagraniu teraz. Dziękujemy. Kasia. Ee...
Zosia?
Nie, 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 to jest Łukasz e, i Piotrek. I dziękujemy wam bardzo serdecznie, że, e, że przyszliście do nas i my cały czas podtrzymujemy oczywiście, gdyby kolejne trzy osoby chciały przyjść, to zapraszamy oczywiście na Facebooku. I teraz kamera się odwraca.
A wy odwracajcie się razem, razem z nami.
Dziękuję bardzo za oglądanie trzydziestego siódmego odcinka i do zobaczenia w przyszłym tygodniu, kiedy będziemy dalej prowadzić relacje dla Was z Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej.
Yy, Paweł Nowak, Paweł Opydo, Piotr Seweryn, Barack Obama.
Ewelina Sitnik. <laughs>
Płacę, nie płacę to nowy program, który już teraz możecie oglądać na Webshake T V. dziesięć odcinków to dziesięć różnych tematów, a wszystko po to, żeby co? Nie chcę na to patrzeć, żeby przybliżyć Wam płatności online i powiedzieć, jak robić zakupy w sieci i jak robić to bezpiecznie. Jakby tego było mało, każdy odcinek to także szansa na nagrody. Co dwa tygodnie, dawaj, rozdajemy taki właśnie oto Samsung Galaxy Tab. Jeden z pięciu takich tabletów może być Wasz. Oddaję, żeby nie było, że wpadł w moje ręce. Zatem co, oglądajcie, wygrywajcie nagrody, no i na koniec odpowiedzcie sobie na jedno bardzo ważne pytanie. To be or not to be? Nie, moment. Płacę czy nie płacę?